Naszych programów w formie podcastów możecie słuchać w aplikacji Empik Go. Do dwudziestego ósmego lipca wybili nam połowę drużyn w europejskich pucharach, ale to i tak pod warunkiem, że obliczeń dokonuje optymista, bo przecież Lech Poznań też już został ubity. Gra w pucharach, ale trochę nie gra. Sami rozumiecie, o co chodzi. Miał grać w innych. Sytuacja, łagodnie mówiąc, łagodnie mówiąc, nie jest wyjątkowa, bo przecież my doskonale zdążyliśmy się przyzwyczaić do wszystkich letnich eurowpierdoli. W zasadzie ktoś mógłby powiedzieć, po co on o tym mówi? Eurowpierdol jest normalną częścią lata, tak jak komary, które nas gryzą. Jest taką częścią po- polskiego piłkarskiego krajobrazu, jak wieża Eiffla jest częścią krajobrazu Paryża. No, eurowpierdol jest czymś, z czym żyjemy rok w rok, więc po co w ogóle przywiązywać do niego jakąkolwiek uwagę? Ale co roku pojawiają się okoliczności nowe, okoliczności wyjątkowe i w tym roku też takie okoliczności zaistniały. Mianowicie teraz, gdy to mówię, czyli jest dwudziestego dziewiątego lipca, Norwegia ma, Norwegia ma wciąż cztery drużyny w europejskich pucharach. Mm, dobra, to nie jest przykład, który kogoś rzucił na kolana, ale Malta ma trzy drużyny w europejskich pucharach, co oznacza, że ma o jedną więcej. Malta. Cypr ma trzy drużyny w europejskich pucharach, co oznacza też, jak łatwo policzyć, że ma jedną więcej. Islandia oraz Wyspy Owcze mają po dwie drużyny w europejskich pucharach, a więc mają tyle samo. Islandia i Wyspy Owcze. Nie wiem, czy byliście kiedyś na Malcie. Jeśli nie, to mogę wam powiedzieć, że ostatnia rzecz, w jaką byście uwierzyli, to jest to, że ktokolwiek gra tam w piłkę nożną. Malta ma więcej drużyn w pucharach niż my. Nie wiem jak długo, ale na ten moment więcej niż my. Jak to jest w ogóle możliwe? I jak to jest możliwe, że tyle samo drużyn co my mają Wyspy Owcze? Wyspy Owcze. Gdybyście chcieli wiedzieć, jakiej wielkości są Wyspy Owcze, bo przecież nie musicie tego wiedzieć. Wiecie, że są małe, ale nie musicie wiedzieć jak bardzo. No więc yy, na Wyspach Owczych mieszka dokładnie tyle samo osób, co w Świętochłowicach. Rozumiecie to? Świętochłowice mają dwie drużyny w europejskich pucharach i cała Polska też ma dwie drużyny w europejskich pucharach. Kurwa, w Rumi mieszka więcej osób niż na Wyspach Owczych. W, Rum, w Rumi.
Przypomnę, że Ekstraklasa zmieniła podział środków, podział wypłat za prawa do, telewizyjne do polskiej Ekstraklasy właśnie, po to, aby promować zespoły grające w pucharach. Zamysł był taki: damy im więcej pieniędzy. One będą lepiej przygotowane do rozgrywek międzynarodowych. Nie sprzedadzą swoich gwiazd. Mało tego, kupią kogoś. Kupią i będą mocniejsze. I będą nabijać ranking całej polskiej lidze. Cała liga będzie na tym rosła. Po prostu przygotujemy tych naszych ambasadorów, ubierzemy ich ładnie i dopiero wyślemy w świat. czternaście procent kontraktu telewiz- telewizyjnego bonusowo trafia do klubów, które grają, grają w europejskich pucharach. czternaście procent. Normalnie ta kwota byłaby rozdysponowana pomiędzy resztę klubów, pomiędzy wszystkie kluby w lidze. Ale uznano nie, trzeba, trzeba jeszcze dosypać tym, którzy grają w pucharach, żeby się uzbroili na te puchary. No to wam powiem, że się tak kurwa uzbroili, że dawno nie widziałem nikogo tak uzbrojonego. Od czasów, nie wiem, jak Tarzana oglądałem, on był tak mniej więcej uzbrojony, jak oni są uzbrojeni. Po zęby, można powiedzieć. Lech wziął bonusowe trzynaście i pół miliona złotych. trzynaście i pół miliona złotych. Nawet połowy z tego nie wydał i pozbył się najlepszych piłkarzy. Czy nie wszystkich najlepszych, ale dobrych. Takich jak Kamiński na przykład. Kownacki. Raków Częstochowa wziął dziesięć baniek dodatkowych i wydał milion. Pogoń Szczecin wziął jakieś siedem milionów i nikogo nie kupiła, tylko jednego gostka wypożyczyła. A Lechia Gdańsk dostała dodatkowe trzy i pół bańki i sprowadziła jednego kolesia z pierwszej ligi. I to by było na tyle. I dwóch z rezerw wzięli. Cała Polska się zrzuciła, żeby oni mieli dodatkowy budżet, żeby się uzbroić przed pucharami. Rozumiecie to? I te całe zbrojenia wyglądają tak żałośnie. Jakby wam powiedzieć, ten plan do końca nie wypalił. To może zróbmy tak. Może skoro oni wzięli te pieniądze, a tak naprawdę nikogo nie kupili, to niech je oddadzą reszcie klubów. Solidarnie. Raków nie musi, bo Raków dobrze, dobrze, dobrze gra w pucharach, więc spoko, Raków wyłączamy z tego. Ale ci, co się zdążyli już zbłaźnić, niech oddadzą te środki, które miały być zagospodarowane w inny sposób, a nie zostały w inny sposób, bo to miał być skok na Europę, a nie skok na kasę. A przecież są jeszcze plany, żeby państwo dopłacało ogromne pieniądze, państwowe pieniądze tym, którzy grają w pucharach. I wtedy będzie można jeszcze więcej nie wydać, jeszcze więcej zatrzymać sobie w kieszeni i znowu powiedzieć, no nie udało się, ale będziemy robić wszystko, by za rok spróbować ponownie. No można tak, czemu nie? Moim zdaniem kontrakt telewizyjny za Ekstraklasę powinien być wypłacany za to, czego dotyczy, czyli za Ekstraklasę. Ja wiem, że to najprostsze rozwiązania są traktowane często jako dziwne, Ale jakoś tak mam, że tak mi się wydaje, że jak kontrakt jest, dotyczy tego, że sprzedawane są mecze Ekstraklasy, to pieniądze powinny być właśnie za mecze Ekstraklasy, a nie za jakieś wirtualne wzmocnienia, które nigdy nie następują. I tak zgodnie z tym kontraktem, im ktoś jest wyżej w tabeli, tym więcej dostaje. To, no, to jest jasne. To ja nie chcę tego wywracać do góry nogami. Chodzi mi o to czternaście procent dzielone na pucharowiczów, co jak pokazał ten rok, jest bez sensu, bo pucharowicze wcale nie wykorzystują tych pieniędzy w taki sposób, jakie było pierwotne zamierzenie. Za rozgrywki w Pucharze UEFA płaci UEFA. Raków i Lech za zwycięstwa w czwartek dostaną ponad dwa i pół miliona złotych, po ponad dwa i pół miliona złotych, więc y, tam są pieniądze. Wystarczy zainwestować, a potem sobie stamtąd odebrać. W następnej fazie i Lech, i Raków będą faworytami w swoich meczach, co nie znaczy, że je wygrają, ale będą faworytami i będą mogli podnieść kolejne pieniądze, znowu duże pieniądze. Naprawdę opłaca się czasami zainwestować, żeby potem wziąć dwa razy więcej. Ale zainwestować ze swoich, a nie z cudzych. Bo z cudzych to wiem, to jeszcze bardziej się opłaca, ale to trochę chyba nie fair. Generalnie cały ten system miał polegać na tym, że zbiera się cała wieś, czyli szesnaście klubów, szesnaście rodzin się zbiera i typują jakiegoś jednego najbardziej inteligentnego chłopaczka, żeby zrzucić się na studia dla niego i wysłać go do miasta, a jak już jemu wszystko dobrze pójdzie, to on wróci do wsi z walizką pełną pieniędzy i wszystkim będzie się żyło lepiej i może nawet e, kanalizację podłączą. Tylko problem na tym polegał, że dali te pieniądze temu chłopaczkowi, żeby jechał autobusem do, z, ze wsi do miasta i tam poszedł na studia, a on się spóźnił na autobus, a pieniądze skitrał do kieszeni i cały plan legł w gruzach. Ale za rok spróbują ponownie z innym chłopakiem, albo nawet z tym samym. Znowu mu dadzą pieniądze, żeby jechał do miasta, on znowu się spóźni na autobus. I tak to się nasza piłka ligowa kręci. Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko. To było moje stanowisko. Naszych programów w formie podcastów możecie słuchać w aplikacji Empik Go.